Nie, kurwa, zabiję go. Kurwę mu jaja. Nie! No ej, przecież kontry. Aha, masz 80%. Nie, weź idź. Czekaj. 6, 7. Czekaj, bo w tunelu ktoś pewnie kampi. Ja pierwszy, a dobra, jak chcesz, jak chcesz.
Jaki śmiech.
Na punkcie C nienawidzę respów. Po prostu nienawidzę.
Fajne są, bo zawsze coś się dzieje.
Tak, za plecami przed, o, albo taki gościu nieświadomy, który sobie nagle wybiega i dostaje kulki. <gasps> Saman, ty gnojku!
Ogólnie nie to, że coś, ale Pepe jest na A w czołgu.
O, no. Widziałem cię, ale z drugiej strony.
Uciekaj, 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 kurwa, podkłada, podkłada. Jebany.
Kurwa, zabiłem go, jeszcze jeden.
Wiem, ale kurwa mi idzie słabo.
Kurwa, mać.
No co ty, dostałeś kosę? Ja nie wysiadam.
Ładuję w gościa, kurwa, pół magazynka, chuj no.
O fucking shit!
O, wiesz co?
Ale wiesz co, to moja wina, kurwa, bo się zapatrzyłem, koleś taki sam.